Witam Was serdecznie. Mam na imię Magda i uczę języka niemieckiego od lat. To już trzeci odcinek z serii Jak uczyć się niemieckiego. Postanowiłam stworzyć ten wideo podcast, aby ułatwić Wam rozpoczęcie nauki tego języka. Jeśli więc macie ochotę w nowym roku zacząć przygodę z językiem niemieckim, zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału na YouTubie. Znajdziecie mnie też na Facebooku, Instagramie i LinkedIn. W ostatnim odcinku mm, zwróciłam uwagę na to, że język niemiecki nie otacza nas ze wszystkich stron, tak jak to ma miejsce w przypadku języka angielskiego. Ale to przecież my jesteśmy panami lub paniami naszych sytuacji. To my możemy sami stworzyć sobie warunki, które będą nam sprzyjać. Jak to zrobić? Podzielę się z Wami kilkoma najprostszymi sposobami. Po pierwsze, Wasz smartfon. To świetne narzędzie do otaczania się językiem. Oczywiście, po pierwsze, możecie sobie zainstalować mnóstwo apek do nauki niemieckiego. Nie będę żadnej polecać ani faworyzować. Każdy znajdzie coś dla siebie. To dobre wsparcie, ale wymaga aktywności z Waszej strony, to znaczy aktywnego użytkowania. Jest jednak takie proste rozwiązanie, które nie wymaga naszej aktywności na co dzień i nawet jeśli jesteśmy totalnie bierni, dostajemy bonus w postaci przyswajania nowych słówek i zwrotów. A mianowicie wybór ustawienia języka urządzenia. Wybierzcie niemiecki jako język waszego smartfona i język aplikacji, których najczęściej używacie. W pierwszej chwili będzie to trochę męczące. Trzeba będzie się przyzwyczaić, ale po jakimś czasie szybko zaczniecie zapamiętywać takie zwroty jak eine Nachricht, eine Mitteilung verfassen, napisz wiadomość, kopieren, einfügen, kopiuj wklej, gefällt mir, zamiast polskiego lubię to. Podaję oczywiście najprostsze komendy i hasła. Z czasem zobaczycie, że te słówka i zwroty są Wam potrzebne w codziennym życiu i będą Wam same przychodzić do głowy. Jeśli pracujecie na komputerze, polecam również i tam wybrać na jakiś czas niemiecki jako język urządzenia lub pakietu Microsoft Office. To naprawdę działa. Po drugie, platformy streamingowe. Jeśli lubicie oglądać seriale, a kto nie lubi, na Netflixie albo na innej platformie streamingowej, macie szansę otaczy, otoczyć się językiem niemieckim.
I nie mówię tu o zostawaniu fanem niemieckojęzycznej kinematografii. Ja mam bardzo szeroki gust filmowo-serialowy i wybieram częściej produkcje anglojęzyczne czy hiszpańskojęzyczne niż te niemieckie. Ale przecież Netflix daje nam tą świetną możliwość, a mianowicie oglądanie różnych produkcji z dubbingiem i napisami. I to jest metoda na naukę języka. Wielu z Was na przykład uwielbia kultowy serial Friends. Ba, pewnie znacie niektóre odcinki i dialogi na pamięć. Świetnie! Teraz włączcie sobie to z niemieckim dubbingiem. Nie musicie siedzieć i oglądać z pełną uwagą. Niech to leci w tle, gdy sprzątacie, ćwiczycie lub gotujecie. Serial jest Wam dobrze znany, lubicie go, więc pewne struktury, pewne słówka, tym razem po niemiecku, będą Wam wchodzić same do głowy. Można dodać jako wsparcie polskie napisy i czasem się nimi posiłkować. Plus jest taki, że dźwięk jest stworzony przez niemieckojęzycznych aktorów dubbingowych. To jest tłumaczenie tekstu z innego języka, co powoduje, że aktorzy dubbingowi mówią wyraźniej, stosują mniej skrótów niż aktorzy niemieckojęzyczni w filmie czy serialu niemieckiej produkcji. Na początku nauki o wiele łatwiej zrozumieć aktorów dubbingowych czy wyłapać znane słówka z filmu czy serialu, który oryginalnie jest, który oryginalnie nie jest w języku niemieckim. Na to jeszcze przyjdzie czas, żeby oglądać filmy i seriale niemieckie po niemiecku, ale na samym początku możemy niewiele rozumieć i będzie nas to frustrować. Lepiej zacząć od czegoś, co lubimy i znamy. Idźmy dalej. Kolejnym ważnym aspektem jest wsparcie w postaci translatorów czy słowników. Czasy opasłych tomów słownikowych, które widzicie z tyłu, mamy już za sobą. U mnie również stanowią raczej kolorową dekorację niż faktyczne narzędzie pracy. Translatorów online jest mnóstwo. Każdy ma pewnie jakieś wady i zalety. Pamiętajcie tylko, Pamiętajcie tylko, translator typu Google jest fajnym narzędziem wspierającym codzienną komunikację, ale w czasie nauki języka niemieckiego może okazać się niewystarczający. Dlaczego? Bo tak jak wspomniałam w poprzednim odcinku, język niemiecki ma bardzo wiele kategorii gramatycznych i aby posługiwać się tym językiem skutecznie i zrozumiale, musimy te kategorie znać. A tego w translatorze nie znajdziecie tak łatwo. Na przykład nie dowiecie się w łatwy sposób, czy dany rzeczownik jest der, die czy das, jaką ma liczbę mnogą i tak dalej. Nie wydedukujecie, czy czasownik, którego użyliście w czasie teraźniejszym, jest regularny czy nieregularny w czasie przeszłym. A więc do nauki języka translator nie jest przydatny.
Wolę dobry online'owy słownik. Ja polecam darmowy słownik P O N S. Pojawiają się w nim co prawda reklamy, ale możecie je zignorować, zwłaszcza jeśli przekonacie się do zalet tego słownika, który jest nie tylko źródłem słówek, zwrotów, ale także informacji gramatycznych oraz przykładów praktycznego użycia wraz z możliwością odsłuchania audio z poprawną wymową. Link do słownika i dokładne objaśnienia, jak go używać, znajdziecie w darmowym pliku P D F, który załączam w komentarzu do tego odcinka. Możecie pobrać ten plik jako instrukcję użycia P O N S. A wracając do translatorów, polecam jeszcze jedno darmowe narzędzie. To translator DeepL, stworzony w Niemczech przez firmę, której prezesem aktualnie jest Polak, doktor Jarosław Kutyłowski. Polecam DeepLa, ponieważ em, nawet w swojej darmowej wersji daje niesamowite możliwości. Jeśli macie potrzebę napisania poważniejszego tekstu po niemiecku, jak na przykład odpowiedzi na jakieś pismo z urzędu, list motywacyjny, czy jakikolwiek inny dokument oficjalny, czy też e-mail, warto spróbować. Oczywiście warto przed przesłaniem takiego przetłumaczonego DeepLem dokumentu wcześniej go przeczytać i zapamiętać jak najwięcej słówek, struktur, zwrotów. To też jest bardzo dobre pole do nauki, nawet jeśli jesteście dopiero na startowym poziomie. Na koniec dzisiejszego odcinka e, chciałabym wspomnieć jeszcze o jednej rzeczy, e, którą znajdziecie w załączonym e, w komentarzu pliku P D F. A mianowicie chodzi mi o skondensowane kompendium wiedzy o języku niemieckim. Tak, uwierzcie mi, że jeśli zapoznacie się z kilkoma praktycznymi pojęciami przed rozpoczęciem jakiegokolwiek kursu językowego, będzie Wam o wiele łatwiej przejść przez pierwsze etapy nauki. Stworzyłam dla Was w tym pliku szybką powtórkę z kategorii gramatycznych. Ja wiem, że na myśl o teorii gramatyki mogą Wam przechodzić dreszcze po plecach, bo przypominają Wam się upiory ze szkolnych lat. Wiem to i dlatego starałam się włożyć ten temat w jak najbardziej przystępną formę. Tylko te informacje, które są niezbędne, by ogarnąć start nauki języka niemieckiego, by nie czuć frustracji na kursach, które sobie w tym nowym roku wybierzecie. Bo przecież gdy nauczyciel zaczyna nam mówić o rzeczownikach, czasownikach, przyimkach i przypadkach, To można mieć wrażenie, że gdzieś już to słyszeliście, ale nie wiadomo do końca, o co chodzi. No i już na starcie pojawia się frustracja. Boicie się i wstydzicie zapytać, o co chodzi, zwłaszcza jak to kurs grupowy i wszyscy uczestnicy nabierają wody w usta i zgrywają, że wiedzą i rozumieją, co to ten datyw i akuzatyw. Zapoznajcie się z materiałem z mojego kompendium, a gwarantuję Wam, że będziecie wiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi. A jeśli potrzebujecie dodatkowego objaśnienia, chętnie odpowiem na pytania w komentarzach tutaj na YouTubie albo na innych platformach. Więc tak, to tyle na dziś. Bardzo Wam dziękuję za słuchanie i oglądanie. Zapraszam do pobrania pliku z notatkami z tego odcinka. Tam będą wszystkie linki do Ponsa, Dipla. Czekam na komentarze i pytania. Już w przyszłym tygodniu nowa seria, w której zaczynamy naukę moją autorską metodą. Śledźcie mnie na Facebooku, Instagramie, LinkedInie, aby być na bieżąco. Jestem Wam również wdzięczna za wszystkie komentarze i Wasze subskrypcje. Mam nadzieję, że moje treści okażą się dla Was wartościowe. Pozdrawiam, życzę udanego i spokojnego nowego roku. Tschüss!